Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie i pewnie zastanawiacie się, czy miniaturka i tytuł to nie clickbait. Uwaga, faktycznie w chwili obecnej e, w sezonie trzecim, rozdziale trzecim można zdobyć, uwaga, aż dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące doświadczenia, tylko wykonując jedną misję. E, oprócz tego jest limit czterysta pięćdziesiąt tysięcy expa e, jed-, na jeden dzień, natomiast jeśli taki materiał Ci się podoba, jesteś tym zainteresowany, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale, no i zapraszam do wspierania mnie w sklepie Fortnite z kodem TheMisterAce. Jeśli już jesteśmy w sklepie, to powiem Wam, że tutaj zdobycie takiej ilości doświadczenia wymaga od nas posiadania ratowania świata w dowolnie jakim pakiecie, czy też kupowaliście go wcześniej, czy teraz. Na chwilę obecną kosztuje on pięćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy, e, i oprócz tego, że dostajecie tego skinka, e, i te rzeczy, będziecie mogli tym grać na Battle Royale, ale również tysiąc pięćset fałdolców, jeśli wykonacie wszystkie zadania w ratowaniu świata. A my tutaj już nie przedłużając, przechodzimy do ratowania świata i już Wam pokazuję, jak w prosty sposób możecie zdobyć takie ilości doświadczenia. Przenieśliśmy się na stronę fortnite d b kropka com i słuchajcie, tutaj są szczegółowe informacje dotyczące tego, z czego i ile konkretnie można uzyskać doświadczenia na ratowaniu świata. Jak widzicie, jest to informacja na, e, szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc są to świeże informacje zaktualizowane. Jak widzicie, możecie dostać czterysta pięćdziesiąt tysięcy expa na dzień. Dla ciekawskich w tamtym sezonie było to sześćset tysięcy, tylko że nawet w całej B R C zmniejszyli otrzymywanie tego expa, więc jest to w miarę, myślę, e, dobra zmiana, bo wcześniej było tego po prostu za dużo. Pomyślcie, pomyślcie sobie w ten sposób, em, że w chwili obecnej, jeśli są tygodniowe zadania, to są to zadania, za które dostajemy piętnaście tysięcy expa, no to sobie pomyślcie, że, e, dziennie jesteście zrobić trzydzieści zadań tak naprawdę. E, i jeśli się uprzecie, możecie to zrobić dwoma misjami, e, w ciągu dnia. Em, więc jest to bardzo duża ilość, e, doświadczenia. I teraz przejdźmy sobie do tego, co tutaj jest na stronie. Na samym początku są to endurance, e, czyli mm, tutaj wytrzymałość naszej, e, burzowej tarczy. Jak widzicie, za falę numer trzydzieści dostajecie dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące, e, doświadczenia. Mm, i jest to pierwszy sposób, e, dla tych bardziej już, którzy grają dłużej w ratowanie świata, mają dosyć fajne konta i to jest ta pierwsza opcja, ale za chwilkę powiem też mm, fajny sposób dla tych, którzy mają, em, gorsze uzbrojenie i jesteście w stanie wyciągnąć nawet więcej niż dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące, e, expa.
Jeśli chodzi o exp, tutaj nie ma znaczenia, czy będzie to Kamienny Las, czy Twin Peaks, czy Dolina Samowitości. Em, problem jest w tym, albo różnice są takie, że pozostałe nagrody typu na przykład Profit e, są lepsze, im cięższa jest e, mm, region, ale to oczywiście e, jest normalne. Natomiast exp zawsze pozostaje ten sam. Tutaj mamy Frostnite i są poszczególne, każde misje tutaj wypisane, ile one expa dokładnie dają. E, I przykładowo em, naprawa schronu tutaj, jeśli wam się uda całkowicie, dostajecie trzydzieści sześć tysięcy pięćset expa, co jest dosyć dużą liczbą e, przy ilości czasu, jaki poświęcimy temu, e, ale są misje, które możecie zrobić A F K e, i tak w zasadzie dostać bardzo podobną liczbę. Mm, tutaj możecie, jeśli, bo jest to dosyć prosta misja, jeśli lubicie naprawiać schron, to jak widzicie, praktycznie każda aktywność w ratowaniu świata jest nagradzana, z tym, że w, ratow-, e, w naprawianiu schron tutaj musicie zebrać sobie konkretne rzeczy, żeby, em, na-, go naprawić, tak? Więc, e, musicie być na misji, musicie faktycznie grać i coś robić. Jest więcej misji, które są bardziej, e, na A F K. Przykładowo tutaj zbierz dane, jak widzicie, jeśli uda wam się uzyskać pełne, e, dane, dostajecie dwadzieścia sześć tysięcy expa, ale to nie wszystko, bo są jeszcze bonusowe rzeczy, które wam pokażę, jak zrobić, e, i możecie sobie wbić tak naprawdę trzydzieści jeden tysięcy sześćset expa, e, za taką misję. Ona trwa średnio dziesięć minut, e, więc z prostych obliczeń, jeśli, e, trzydziesta fala, mm, tutaj na samym początku dawała nam, mm, tyle expa, czyli dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące i dojście do trzydziestej fali trwa dwie godziny trzydzieści minut, czyli na dobrą sprawę sto pięćdziesiąt minut, czyli w ciągu, em, tych minut jesteście w stanie zrobić piętnaście razy, e, misję z odzyskaniem danych. E, i tutaj sama misja to jest w takim wypadku wychodzi, e, trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy expa, e, w tym samym czasie co te trzydzieści fali, a jeśli zrobicie to z dodatkowymi bonusami, e, to jesteście w stanie po wykonaniu czternaście razy tej misji mieć full, e, expa na cały dzień. Jeśli chcecie sobie zobaczyć więcej tutaj rzeczy, em, troszkę porozwijać temat, to zapraszam do, e, sobie tego sprawdzenia. Warto też grać lochy, tym bardziej jeśli ktoś, e, dosyć szybko jest się w stanie z tym rozprawić. Jak widzicie, tutaj można robić dosłownie każdą misję i jesteście zawsze nagradzani, ale teraz przejdźmy do tego, co możecie zrobić na niskich levelach, jeśli nie macie możliwości, e, zagrania tego trybu wytrzymałościowego.
E, już Wam pokazuję takie opcje. Jeśli chodzi o zespół bohaterów, przechodzimy do dowodzenia zespół bohaterów. Tutaj wybieramy sobie raczej budowniczego. E, jeśli macie taką możliwość, to z tym właśnie perkiem budowlę w zasięgu działania bazy uzyskał jedenaście procent max wytrzymałości co dziesięć sekund. E, tutaj nie ma to większego znaczenia. E, i tutaj staracie się dać coś, co albo ich pęta, albo zadaje im obrażenia, e, podczas bazy oraz ewentualnie zwiększa wytrzymałość budynków. Mm, takie rzeczy sobie bierzemy, żeby nasze wybudowane obiekty po prostu stały jak najdłużej. E, więc przejdźmy sobie do misji. Coś, czego jeszcze nie powiedziałem, nie ma znaczenia, na jakiej dolinie, e, na jakim regionie robicie daną misję. Dostaniecie tyle samo expa, jeśli pójdziecie na kamienny las i przykładowo weźmiecie sobie, e, jakąś misję zdobądź dane, która ma powiedzmy te dziewięć mocy, a pójdziecie sobie na Twin Peaks i zrobicie misję mocy sto sześćdziesiąt, nie ma to takiego znaczenia, dlatego możemy sobie dać nawet prywatność ekipy prywatna, dajecie sobie wybierz i rozpoczynamy misję zdobądź dane dziewięć mocy. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o tą misję zdobądź dane, klikamy sobie M i patrzymy, gdzie idzie strefa.
Mamy aktywną premię.
Z racji tego, że szukamy sobie środka, dokąd ona będzie zmierzać, jak widzicie, będzie to gdzieś w tą stronę, szukamy po prostu miejsca lądowania, za co od razu dostaniemy więcej, e, nagród. Gdzieś tutaj musi być to miejsce, można się ewentualnie zbudować troszkę do góry. Jak widzicie, jest miejsce lądowania.
Widzę miejsce lądowania. Nieźle.
Jedyne, co musimy zrobić, to obudować sobie z czegokolwiek, może to być kamień, e, może to być cegła, ale polecam tutaj raczej cegłę albo metal.
Ataki stworów burzy mogą uszkodzić dane. Radzę ci wybudować umocnienia wokół miejsca lądowania balonu.
Obudowujecie sobie, ulepszacie na drugi poziom. Tutaj możecie sobie jeszcze podłogę zrobić, e, naokoło, żeby wszystkie bonusy naszego budowniczego, e, działały. Tutaj możecie sobie zrobić, mm, przejście i startujecie sobie misję.
Jedyny sposób na zdobycie wszystkich danych to jak najszybsze zestrzelenie balonu.
W chwili obecnej, z racji tego, że ten balon jest dosyć wysoko i strzelenie stąd po prostu nie spuści go na dół, budujemy się do góry.
Więc zestrzel ten balon, pobierz dane i ruszaj dalej.
Jak najwyżej, e, się da, ale też nie przesadzajmy. Możemy użyć do tego snajperki albo też wyrzutni rakiet. No na samej misji, na samym początku misji jest dosyć, e, wysoko, więc rozwalamy sobie ten balon. Jak widzicie, on spada, więc dzięki temu misja się bardzo szybko zaczęła.
Balon wylądował. Chroń te dane!
Teraz wracamy sobie tutaj. E, klikamy sobie sufit F trzy, umiejętności, stawiamy bazę I na dobrą sprawę tutaj jest to już w zupełności wystawione. Jeśli chodzi o tą misję, tutaj jest dosyć trudno zrobić jeden dodatkowy bonus. Jeśli chodzi o ten bonus, chodzi mi o to, że dostajecie bonusowe X P za to, że odkrywacie sobie mapę. Czyli jeśli tutaj macie szarą mapę, jeśli odkryjecie ją całą, to wtedy dostajecie jeszcze bonusowe doświadczenie.
Przejęcie pliku udane.
Mówię o tym dlatego, że jeśli ktoś by chciał wymaksować sobie expa na danej misji, to może sobie całą tą mapę po prostu odkryć. Z tym, że tutaj akurat na zbierz dane nie jest to jakby e, uproszczone z racji tego, że mm, na tego typu misji po prostu ta strefa dosyć szybko się do nas zbliża, więc później będzie to nam zadawać e, obrażenia, e, ale oprócz tego e, odkrywania są trzy dodatkowe bonusy e, i tutaj wchodzimy sobie do cele e, i jest to wynik.
Ku udane.
Jak widzicie, tutaj są wyniki za walkę, czyli tak naprawdę e, zabijając pustaki dostajemy sobie tego expa. Chodzi o to, żeby tutaj dotrwać, przynajmniej dostać się do początku um, złotej odznaki.
Te dane nieźle wyglądają.
E, I tutaj jeśli chodzi o to, tutaj macie budowanie, czyli trzeba coś wybudować, ewentualnie ulepszyć. Tutaj macie tworzenie. E, polecam tutaj w takim wypadku sobie utworzyć nawet tam dwie rzeczy. Oczywiście to nie jest jakby przymusowe. Jeśli chcecie sobie to zwiększyć, jak widzicie, stworzenie dwóch rzeczy powinno załatwić sprawę.
Kolejny plik.
Dobrze. E, I tutaj jeśli chodzi o, o zwiększenie tego budowania, to po prostu budujemy sobie coś, ewentualnie ulepszamy. I możecie sobie śledzić postępy w tym zadaniu. To to się musi dokończyć jakby budować. No jeszcze troszkę brakuje. Walka robi się sama, bo tak na dobrą sprawę nasza baza cały czas zadaje obrażenia tym pustakom. E, więc tutaj jakby ma to sens, prawda?
Kolejny plik.
Nie, nie jest to jakby potrzebne zawsze, bo tutaj pamiętajcie, że tracicie e, jakby swoje materiały tutaj na wybudowanie tego. Natomiast jeśli ktoś chce, to proszę bardzo. I te pustaczki sobie po prostu umierają. Jeśli macie mniejszy poziom, albo nie macie takich bonusów na budowniczym, albo też w ogóle macie z tym problem, to pamiętajcie, że pod pułapkami na samym dole macie taki punkt strażniczy obrońcy, możecie sobie go wybudować.
Te dane nieźle wyglądają.
Jeśli pustaki dają sobie radę, możecie tutaj dać e, jakiegoś sobie obrońcę, dać mu broń e, i w ten sposób sobie tutaj ogrywać. Czy ja mam jeszcze jakiegoś? O. I po prostu oni chodzą i i pomagają tej bazie. Ewentualnie możecie grać w kilka osób ze znajomymi i tak naprawdę już nic więcej w tej misji nie muszę zrobić. Wystarczy poczekać, aż suma plików będzie szesnaście na szesnaście. E, przy dobrej mm, koordynacji zrobicie to w około dziesięć minut i tutaj jeśli po prostu zrobicie tę misję czternaście razy dziennie, e, czyli poświęcicie mm, no około dwóch godzinek grania, no to jesteście w stanie dziennie zrobić czterysta pięćdziesiąt tysięcy expa. Oczywiście no troszkę rzeczy tutaj trzeba faktycznie zrobić, żeby e, to działało w pełni, natomiast jak widzicie nie jest to jakaś trudna rzecz i ta misja praktycznie robi się sama. Na dobrą sprawę możecie sobie teraz iść gdzieś tam coś zbierać, e, przykładowo robić obozy, czy też robić sobie zadania za e, przykładowo tutaj fałdolce jakieś. <clears throat> My w tym czasie możemy sobie na dobrą sprawę iść i odkryć całą mapę, tylko no w tej akurat, w tym, w tej, w tej misji będzie troszkę trudno z tym, bo po prostu tego nie widać, co zostało dokładnie odkryte, więc może sobie damy spokój, ale jeśli po prostu robicie tą misję, możecie sobie w tym czasie pozbierać jakieś materiały, e, porobić jakieś inne rzeczy, czy jeśli chcecie odrobić jakby itemy, które przeznaczyliście na budowę tego, no to możecie sobie teraz to jakby pozbierać. Nie jesteście tam potrzebni w ogóle. W razie gdyby były problemy, pamiętajcie, zawsze możecie sobie od-, o, naprawić po prostu tamte ściany. Ale jeśli będziecie mieć wszystko mniej więcej, e, w porządku zrobione, to nie ma najmniejszego to znaczenia, nie musicie tam być obecni. A te ścianki będą się same ulepszać, nawet jeśli dostaną obrażenia, co oj, w tym wypadku nie będzie widać, bo moi obrońcy sobie radzą. Te moby tutaj nawet nie przychodzą. A my sobie zostajemy, stoimy i czekamy, aż dostaniemy doświadczenie.
Kolejny plik.
<laughs> Tutaj nasz obrońca nie chce podjąć walki. Nie wiem, co się dzieje. Gościu, jesteś legendarny, masz turbo broń. Ale coś, coś nie bardzo, nie bardzo. Chcę wyjść ze strefy komfortu. <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Teraz e, pięściarz obrońca też się wycofuje.
Nie wiem, co tu się dzieje, lekkie zwątpienie. Eee, nawet taką babeczkę z pierwszym poziomem.
Widzę pustaka!
Może ona się nie będzie bać i podejdzie troszkę do pustaków. I na dobrą sprawę po prostu możecie nawet więcej tego expa zdobyć niż na Endurance'ie.
Kolejny plik.
Kwestia jest taka, czy wam się chce po prostu robić te dodatkowe odznaki. Za nie nie jest aż tak dużo doświadczenia, za chwilę zobaczycie ile. A samo takie obudowanie naprawdę niewiele kosztuje, wystarczy raz to ulepszyć, jak są problemy, to można to ulepszyć jeszcze raz, ale w większości przypadków nie ma z tym większego problemu. Nie idzie tutaj jakoś specjalnie dużo materiałów, tym bardziej, że jakby podłogę też sobie nie ulepszamy i możemy to zrobić na kamiennym lesie na jak najmniejszej po prostu mocy, nie ma znaczenia ilość mocy na misji, tylko jest znaczenie, czy ta misja się powiedzie i czy zrobiliśmy dodatkowe odznaki.
Te dane nieźle wyglądają.
Przedostatni plik już. <clears throat> No i praktycznie już sama końcóweczka.
Doskonale! Udało ci się zebrać wszystkie pliki.
I koniec. Dostaliśmy swoje nagrody.
Nie do wiary!
I jak widzicie, minus jest taki, że w tej misji musicie zrobić część rzeczy.
Robota godna pochwały, dowódco, a zatem dobra robota. Zebrane dane pomogą nam znaleźć ocalałych i wykryć słabe punkty burzy.
Jeśli natomiast wybudujecie sobie dobrze um, tutaj obronę, wytrzymałość burzowej tarczy na tego endurance'a, to praktycznie odpalacie to i, i tyle. I to sobie gra w tle i później tylko odbieracie sobie expa i dodatkowe doświ- doświadczenia.
Ściana burzy jest coraz bliżej.
Natomiast tutaj no przynajmniej trochę trzeba obudować. Um, no i tak to wygląda, takie są różnice. Natomiast jeśli chodzi o sam exp, zdobądź dane, kamienny las, dziewięć mocy, misja około dziesięć minut. I otwieramy sobie nagrody, nagrody za misję łup czwartego poziomu. E, też warto powiedzieć, że można robić misję w nieskończoność razy, cały czas jest tyle samo expa. Znaleziono strefę lądowania, to za to, że po prostu myśmy to zrobili. trzy tysiące expa, dodatkowo tysiąc trzysta expa od znaka budowniczego. E, tutaj złoto dwadzieścia sześć tysięcy za to, że odzyskaliśmy wszystkie pliki zgodnie z tamtymi, e, z tamtą rozpiską na stronie. Tutaj mamy odznakę wojownika za tą walkę e, i odzna-, odznakę zbieracza.
Czyli łącznie dało nam to trzydzieści dwa tysiące dziewięćset expa za około dziesięć minut, e, misji, w której większość czasu po prostu przestaliśmy na awku. Jeśli macie taką sytuację, że gdzieś wychodzicie i możecie zostawić kompa na dwie i pół godziny, albo chcecie sobie zminimalizować grę i w ogóle nie macie czasu na granie, to wtedy warto jest zrobić sobie endurance'y. Jeśli macie natomiast, e, i chcecie sobie coś tam porobić, a w międzyczasie, e, troszkę poklikać na forcie, no to możecie sobie zrobić, skorzystać z tego drugiego sposobu. E, drugi sposób nie wymaga od nas większej ilości jakby bohaterów, e, doświadczenia czy też levela. E, myślę, że tutaj na spokojnie, jak ustawicie sobie tych obrońców, dacie sobie radę, e, plus oczywiście ustawicie sobie bazę. Natomiast opcja dla tych bardziej zaawansowanych to jest właśnie zrobienie, e, tych endurance'ów. Natomiast tutaj pamiętajcie, że żeby w ogóle móc sobie, e, je odpalić, musicie mieć dziesięć, dziesięć obron, e, zrobione i później wbijacie sobie tutaj moja burzowa tarcza. Po przejściu na bazę wbijamy sobie do konsoli burzowej tarczy i uruchamiamy wytrzymałość burzowej tarczy. Rozpocznij tryb wytrzymałościowy.
Wiecie, co robić. Wyłączyliśmy burzową tarczę, co oznacza, że żadna bariera.
I już fala pierwsza się zaczyna. Więc jeśli znudziło Ci się strzelanie w Battle Royale, a koniecznie chciałbyś zdobyć przynajmniej setny poziom w tym sezonie, wbijaj do ratowania świata. Możesz robić tutaj w zasadzie co chcesz, każda akcja twoja jest nagradzana dosyć dużą ilością doświadczenia. Z mojej strony to wszystko, jeśli materiał Ci się podobał, zapraszam jeszcze raz do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeśli podobają Ci się takie, e, produkcje i wpisania kodu TheMisterAce w sklepie Fortnite. Z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!